Witamy Państwa w piętnastym specjalnym wydaniu wiadomości. Oto rok dwa tysiące czternasty w obiektywie Hrubieszów T V. Przed Wami najważniejsze wydarzenia, które zarejestrowaliśmy. pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego. Powitanie roku przy H D K przez byłego już burmistrza Tadeusza Garaja.
Rok, aby był bardzo szczęśliwy, żeby wszyscy względem siebie byli bardzo szczęśliwi, żeby wszystkim zdrowie dopisywało i żebyśmy mogli częściej się spotykać na tego typu imprezach.
dziesiątego stycznia. Otwarcie nowego targowiska Mój Rynek przy ulicy Kruczej. Czy spełniło ono oczekiwania sprzedających i kupujących?
Co piękne, to niepraktyczne. Ja bym tyle powiedziała.
Lepiej, gdyby było więcej ludzi, a tutaj nie ma tyle ludzi, co tam było.
trzeciego lutego powiat hrubieszowski sparaliżowany atakiem zimy, nieprzejezdne drogi i odcięte od świata miejscowości. Czy zawiniła tylko aura?
Także ciekawa oferta. Jeszcze ciekawsza była z Rabki, bo tam y, miałem telefon, chcieli trochę śniegu, a nawet bardzo dużo. Powiedziałem, że no, mogą własnym transportem przyjeżdżać i każdą ilość im oddajemy za darmo.
czternastego lutego oddanie do użytku nowego pawilonu zakładu karnego w Hrubieszowie, dzięki czemu pozyskano dwieście pięćdziesiąt osiem miejsc mieszkalnych. Od tej pory pensjonariusze oraz pracownicy służby więziennej funkcjonują w dużo lepszych warunkach.
Drodzy Państwo, my jako przedstawiciele samorządu, samorządowych, z innych instytucji, po prostu cieszymy się, że na terenie naszego powiatu powstają takie obiekty.
piątego marca startuje rewitalizacja przy ulicy Rynek, wraz z nią budząca wiele kontrowersji wycinka drzew.
Jak to było pięknie, to ludzie zemszczą. Przede wszystkim powinno się konsultować z kim? Ze społeczeństwem.
W kwietniu na dobre rozpoczęto prace remontowe naszej cerkwi. Odnawiana jest w ramach projektu rewitalizacji Centrum Hrubieszowa i współfinansowana między innymi ze środków norweskiego mechanizmu finansowego dwa tysiące dziewięć dwa tysiące czternaście.
To jest chyba radość dla wszystkich mieszkańców Hrubieszowa, dlatego że ten norweski fundusz obejmuje remont generalny cerkwi, więc będzie wykonana dzwonnica, która wypadła z projektu miejskiego, będzie wykonana dzwonnica, będą wykonane, wrócą freski na zewnątrz, to, to jest dwadzieścia jeden fresków, ikon, zostaną rozpisane na czterech ewangelistów na głównej kopule i tutaj wszędzie te, które kiedyś zostały zamalowane.
szóstego maja. Wizyta prezydenta R P Bronisława Komorowskiego. Odwiedził on naszą jednostkę wojskową, szkołę jedynkę, cerkiew i plebanię.
Proszę, podaj rękę.
Panie prezydencie, jak się podobała cerkiew i plebania?
Bardzo miło widzieć, że jest obok kościoła katolickiego jest cerkiew prawosławna, a kiedyś podobno w tym samym rejonie była jeszcze bóżnica. I miło, że jest, widzieć, że jest zgoda narodów i zgoda religii.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Także w maju władze miasta prezentują w końcu społeczeństwu wizualizację rewitalizowanego deptaka i bazaru. szóstego czerwca Szymon Kołecki, sztangista, wielokrotny mistrz Europy, odwiedza powiatowy zespół placówek szkolno-wychowawczych w Hrubieszowie. Od dwudziestego szóstego czerwca ruszyły odprawy na nowym przejściu granicznym z Ukrainą w Dołhobyczowie. Jest to czwarte w województwie lubelskim na granicy z Ukrainą drogowe przejście graniczne przeznaczone dla całodobowego międzynarodowego ruchu osobowego oraz autokarowego.
Na przejściu granicznym chodzi o to, żeby ci podróżni, którzy chcą przyjechać i odwiedzić jeden bądź drugi, drugi kraj, przyjechali szybko i sprawnie, a ci, którzy chcą łamać przepisy prawa, to powinni być adekwatnie do łamania prawa ukarani.
czwartego i piątego lipca to Festiwal Kultury Antycznej w Werbkowicach. Na scenie wystąpili ukraiński zespół Haydamaky i Kult z Kazikiem.
No, przez muzykę to, to jest bardzo potężna broń, to taka duchowa broń, która ten message, który idzie przez muzykę, on czasem działa więcej, niżeli broń taka fizyczna.
Uważam, że naprawdę ogólnie było wspaniale. Warto było być. Kto nie był, niech żałuje.
Także w lipcu w Nieledwi zagrali Łukasz Zagrobelny i Patrycja Markowska.
Drodzy Hrubieszczowianie, to ja mówię Łukasz Zagrobelny i bardzo serdecznie was pozdrawiam. E, I to ja mówię, Łukasz Zagrobelny.
Kochani, nazywam się Patrycja Markowska. Dla wszystkich tych, którzy oglądają telewizję w Hrubieszowie, gorąco, gorące całusy.
dwudziestego lipca odbyły się Dni Miasta Hrubieszowa z Dodą jako gwiazdą wieczoru. Występ Gwiazdy Wieczoru, czyli Dody, jak zwykle obfitował w bogatą choreografię. Artystka na scenie wielokrotnie zmieniała swoje wcielenia.
Nie wiem, gdyż nie, nie, zwie, nie zwiedziłam mm, tego miasta. Weszłam na scenę, <laughs> zeszłam z niej i to jest to tyle.
To zapraszamy kiedyś, żeby też pozwiedzać nasze miasto.
Oczywiście, że tak, tylko że my zaraz jedziemy na następny koncert, więc takie życie w trasie, że mało się widzi.
dwudziestego siódmego lipca to biesiada archeologiczna w Masłomęczu. Rogownik, wikliniarz oraz mincerz to zawody dziś praktycznie nieznane. Pradawni Goci wojowali z Rzymianami i tym razem nie mogło obyć się bez takiego starcia.
Trenujemy dość regularnie i dzięki temu to są tylko wyłącznie drobne otarcia, a nie jakieś tam poważne rany, które wymagałyby pomocy medycznej.
trzynastego sierpnia Krzysztof Czarski, pochodzący z Hrubieszowa fotograf, w kawiarni Hrubieszowskiego Domu Kultury pokazał, jak wyglądało przed laty nasze miasto. Uczestnicy spotkania mieli okazję rozpoznawać się na klimatycznych zdjęciach. Z ciekawostek mogliśmy zobaczyć na przykład kolej wąskotorową, dawny bazar czy autora pomnika Bolesława Prusa przy pracy. Ma pan jakieś takie miejsce w Hrubieszowie, którego najbardziej pan żałuje, że zniknęło, że teraz go nie ma?
To, gdzie teraz stoi to A B C tak zwane, czy, czy sierżant, bo to był taki fajny plac, gdzie się odbywały kiedyś różne imprezy, między innymi Ściana Śmierci przyjeżdżała co roku, która mi chyba najbardziej tak utkwiła w pamięci jako młodemu chłopcu.
W dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego października odbywał się już po raz dziewiętnasty Festiwal Pieśni Patriotycznej i Religijnej, oczywiście z udziałem Lechitów. Gwiazdami wieczoru byli bracia i bratanki.
szesnastego i trzydziestego listopada to wybory samorządowe dwa tysiące czternastego. W mieście o fotel burmistrza walka toczy się między Tomaszem Zającem z Komitetu Wyborczego Porozumienie i Rozwój oraz Markiem Poznańskim z Twojego Ruchu. Tomasz Zając wygrywa w drugiej turze dzięki poparciu ponad sześćdziesięciu sześciu i pół procent głosujących. Komitet Wyborczy Porozumienie i Rozwój wprowadza również do Rady Miasta sześciu radnych, tyle samo co Prawo i Sprawiedliwość. Przewodniczącym Rady Miasta zostaje Andrzej Serafin z P S L dzięki poparciu radnych PiS. Starostą po raz kolejny zostaje Józef Kuropatwa. Jedyna zmiana, która miała miejsce, to wiceprzewodniczący Rady Powiatu Michał Miścior. Nie bez kozery jeszcze przed pierwszą sesją Rady Powiatu na tablicach ogłoszeniowych ukazały się plakaty „W mieście rządzi P S L”. trzydziestego pierwszego grudnia to Sylwester na placu przed H D K. Zebrało się tam około tysiąca mieszkańców, by pożegnać stary i przywitać nowy dwa tysiące piętnasty rok. Nowy burmistrz podziękował wszystkim i złożył życzenia noworoczne. W swoim wystąpieniu powiedział, że marzy mu się, by w nadchodzącym roku zbudować wspólnotę samorządową, taką, by mieszkańcy Hrubieszowa czuli się pełnowartościowymi jego obywatelami. Czy marzenia nowego burmistrza spełnią się? Zobaczymy za rok i później. I to już wszystko w naszym specjalnym noworocznym wydaniu wiadomości. Sponsorem wiadomości jest Hot-Bar, ulica Ludna piętnaście. Najlepszy kebab i największa pizza w mieście. Sponsorem wiadomości jest firma LuxComp, Plac Wolności czternaście, serwis i sprzedaż laptopów oraz komputerów stacjonarnych. Sponsorem wiadomości jest firma Foto-Video Art, ulica Ludna dwadzieścia. Zawodowa fotografia ślubna i film, reklama, poligrafia, wyrób pieczątek, wydruki wielkoformatowe, perfekcja i jakość w nowym wydaniu.